Pani Krystyna Martynowicz z Górnej Wsi w Nysie przecierała oczy ze zdumienia, kiedy rano weszła do swojego ogródka warzywnego. Okazało się, że dynie, które uprawia, zamiast na ziemi, gdzie ich miejsce, wspięły się na drzewo.
Wyjątkowym zjawiskiem w moim ogrodzie to jest właśnie dynia, która rozrosła się na pół ogrodu i w ogrodzie wyszła dynia aż na orzech. No i ewenementem jest właśnie, że dynie rosną na drzewie orzechowym.
Jak mówi, ogrodem i uprawą dyń zajmuje się już od lat, ale z takim zjawiskiem jeszcze się nie spotkała.
Mieszkałam wcześniej na wiosce, to miałam często bardzo dużo dyni. To by były do żywienia zwierząt. No a teraz w Nysie to zawsze jak moda wyszła na Halloween, właśnie tą dynię uprawiam.
A często się zdarza, że dynie tak na drzewa się pną?
No pierwszy raz, to taki ewenement pierwszy raz, że dynia umieściła się na drzewie.
Dlaczego jednak dynie wspięły się na drzewo? Dla doświadczonego ogrodnika nie jest to żadna tajemnica.
Bardzo co było w tym roku dużo wilgoci, dynie popuszczały duże pędy, no i pędy się zapuściły aż na orzech, przyczepiły się do orzecha. No i ładnie wyglądają, no i bardzo dobrze jest, bo ochroni to przed ślimakami też te dynie.
Poza tym, że dynie ładnie wyglądają, to też są bardzo zdrowe.
Dynie są bogatym źródłem witamin z grupy B, witaminy C, A, a zawierają duże ilości karotenu, błonnika, dlatego też polecane są osobom chorującym na cukrzycę, ponieważ mają małą wartość energetyczną.
Wspomagają ponadto leczenie wielu chorób.
Dynia posiada duże ilości beta-karotenu, która w odróżnieniu od marchewki nie magazynuje metali ciężkich. Dynia ma również właściwości lecznicze w takich schorzeniach jak choroby układu krążenia, miażdżyca, choroby układu trawiennego. Stosowana jest do eliminacji pasożytów takich jak glista ludzka, a także tasiemiec.
Dynia może być też świetnym dodatkiem do wielu potraw.
Ładnie wyglądają i bardzo smaczne. I wykorzystywać trzeba dynię dla żywienia szczególnie dzieci. Do zagęszczania zup. Można zrobić powidła z dyni, dynię w occie. Oprócz tego przecier pomidorowy połączyć można z dynią i bardzo jest to smaczne i zdrowe. Robić, nie? Młodej dyni można plasterki układać nawet na pizzy.
Zatem nic tylko dynię uprawiać, a jak się okazuje, nie jest to warzywo trudne w hodowli.
Bardzo łatwe i bardzo plenne. Z jednego ziarnka bardzo dużo wyrośnie i bardzo się opłaca. No ważą nawet do 50 kg. No to moja chyba ma ze 25.
Warto dodać, że Opolszczyzna słynie z niezwykłych dyń. Mieszkaniec Zdzieszowic może pochwalić się dynią gigantem. Wyhodowane przez niego warzywo miało, uwaga, 580 kg wagi.